Taki płyn w markecie jesteśmy w stanie kupić za około dziesięć złotych. Natomiast uwaga, na stacji benzynowej potrafi kosztować nawet kilka dych. No a kiedy się kończy? Wtedy, kiedy jest najbardziej potrzebny, czyli podczas jazdy jesteśmy zmuszeni zjechać na tą stację i słono za ten płyn przepłacić. Dlatego mam dla Was rozwiązanie.
I to rozwiązanie jest tak małe, że mieści się w schowku.
Wyobraźcie sobie, że w tym pudełku mieści się zapas płynu do spryskiwaczy na ładnych kilka lat. Hmm?
W tej puszce jest pięćdziesiąt tabletek.
Taka tabletka, która wystarcza na pięć litrów wody z kranu. I ta tabletka w połączeniu z wodą ma stworzyć pełnowartościowy płyn do spryskiwaczy. I uwaga, skoro mamy tutaj pięćdziesiąt tabletek w pudełku, razy pięć litrów wody, czyli mamy dwieście pięćdziesiąt litrów płynu do spryskiwaczy w takim małym pudełku. Hmm? Ale zanim ta tabletka otrzyma ode mnie miano gadżetu, to muszę kilka rzeczy sprawdzić, dlatego że mam pewne obawy.
Producent zapewnia, że chemia zawarta w tabletkach jest bezpieczna dla wszystkich samochodowych gum i plastików.
Kiedy taka tabletka ma dla mnie sens? No oczywiście tylko wtedy, kiedy wrzucę ją do zbiorniczka spryskiwaczy, doleję wody i zapomnę o temacie. A nie mam zamiaru zastanawiać się, czy ta tabletka rozpuściła się w całości, czy może się nie rozpuściła i za chwilę zatka mi filterek, który jest w zbiorniczku, albo dyszę spryskiwaczy, czyli zamiast ułatwić sobie życie, narobimy sobie problemów.
Lepiej więc tabletkę najpierw sprawdzić poza samochodem. Wrzucone do wody kawałki musują niczym witaminy na ciężki poranek.
Wrzuciłem mniej niż pół tabletki, no bo tutaj jest niecały litr wody. Czyli robimy takie mocniejsze stężenie. No ale zobaczcie. Ona fajnie musuje, rozpuszcza się, natomiast pojawiają się takie jak gdyby małe grudki. I zobaczymy, czy te grudki się rozpuszczą z czasem.
Grzesiek odstawił pojemnik na pięć minut. Po tym czasie płyn zyskał bardzo klarowną, zielonkawą barwę.
No słuchajcie, wygląda to naprawdę dobrze, ale wiecie jak to jest. Lata lecą, wzrok już nie ten, dlatego test.
Dysze spryskiwaczy to wrażliwe elementy. Mogą je zapchać nawet mikroskopijne ciała obce. Chyba już wszystko przeleciało przez szmatkę.
No i zobaczcie, jak to wygląda. Nic tutaj nie zostało.
Czyli nasze auto będzie bezpieczne. Tabletki mają pasek ułatwiający łamanie ich na pół, choć jeśli ma się szeroki wlew, nie trzeba tego robić. Sporym ułatwieniem jest to, że można stosować zwykłą kranówkę. Chemia z tabletek ma zapobiegać gromadzeniu się w układzie kamienia. Producent tabletek zachwala swój produkt jako ekologiczny. Nie wymaga produkowania na każde pięć litrów kolejnej plastikowej bańki. Dodamy, że jedno napełnienie zbiornika do spryskiwaczy w ten sposób kosztuje około pięć złotych. Przy okazji Chronimy planetę, nie generując śmieci.
I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Nie czuć zapachu alkoholu etylowego. A co powoduje etanol? Na przykład przyspiesza starzenie się gumy w wycieraczkach, no i powoduje to, że matowieje lakier. Także według mnie te tabletki zasługują na miano gadżetu. A według Was?